Blood Rage. Fazy epok, faza darów bogów. Podczas tej fazy gracze będą wybierać karty, z pomocą których rozwiną swój klan, zwerbują potwory, wzmocnią siłę jednostek, a wreszcie zdobędą chwałę płynącą z udziału w wyprawach. Na początku każdej epoki należy wziąć talię kart z pola darów bogów aktualnej epoki, przetasować i rozdać każdemu z graczy po osiem kart. Pozostałe karty z danej epoki odkłada się do pudełka. Nie będą one używane w grze. Zasady wyboru kart są proste. Każdy z graczy przegląda osiem kart, które otrzymał i wybiera spośród nich jedną, by zachować ją dla siebie. Wybraną kartę kładzie zakrytą na swojej planszy klanu w miejscu z symbolem klanu. Kiedy wszyscy gracze wybiorą dla siebie kartę, podają resztę kart graczowi po swojej lewej stronie. Teraz każdy z graczy wybiera jedną spośród siedmiu kart otrzymanych od gracza po prawej i kładzie ją zakrytą na swojej planszy klanu. Następnie gracze ponownie przekazują pozostałe niewybrane karty osobie po swojej lewej stronie. Gracze kontynuują wybieranie kart w ten sposób do momentu, aż każdy z nich będzie miał na swojej planszy klanu sześć kart z nowej epoki. Dwie karty, które pozostaną graczowi na ręce, należy odłożyć na stos kart odrzuconych. Z końcem tej fazy każdy z graczy powinien mieć sześć kart plus ewentualną kartę, którą pozostawił sobie z poprzedniej epoki. Zamów już dziś ekskluzywną kopię gry Blood Rage na w w w kropka portal games kropka p l.